Jeżeli Wy, tak jak i my z Marcinem, tej wiosny chcecie zacząć biegać, to ten odcinek jest właśnie dla Was. A pomoże nam w tym nasz kolega trener biegowy Michał.
Michał! Michał, czekaj!
Nagrywamy!
Siemanko, gotowy na trening. Witamy Was w nowym odcinku. Dziś gość specjalny Michał Król, który opowie nam, jak zacząć biegać. Od czego zacząć, co jest nam potrzebne. Zresztą może niech Michał lepiej powie więcej na ten temat, bo ja się na tym nie znam.
Cześć, jestem Michał, jestem trenerem biegania od 12 lat. Wcześniej 13 lat sam byłem zawodnikiem lekkiej atletyki. Od czego rozpoczynamy bieganie, tak? Przede wszystkim pytanie, czy bieganie jest dla każdego. Bieganie jest dla większości z nas, czyli jedyne osoby, które nie powinny biegać, są osoby z otyłością wielką i osoby, które mają problem z sercem, tak? Czyli tutaj układem krążenia.
Czyli my możemy, Michał, biegać. To chyba nas nie dotyczy. Czyli powiedz, Michał, jeżeli mam dość sporą nadwagę, to na początku by się raczej nie zachęcał takich osób od razu, żeby wyjść pobiegać, tylko zacząć może od chodu jakiegoś, nie?
Tak, jeśli ktoś ma problemy z wagą, jest dosyć otyły, no to wiadomo, że może być ten marsz na początku, żeby poprawić troszeczkę układ krążenia, ale taka osoba przede wszystkim musi stać z tej kanapy i trochę wzmocnić te mięśnie, tak? Czyli przed bieganiem lepiej sobie podejść do Was na siłownię, tutaj troszkę wzmocnić te mięśnie.
Okej, czyli musimy mieć jakieś takie ogólne przygotowanie siłowe, żeby nie wyjść i po prostu pierwszego dnia nie zrobić sobie kontuzji, prawda?
Dokładnie tak, jeśli nie chcemy skończyć po dwóch, trzech treningach, to takie osoby muszą się do tego przygotować, tak?
Powiedz może nam, widzom, od czego zacząć. Myślę, że od rozgrzewki to jest chyba dobry punkt wyjścia, prawda?
Tak, bieganie czy każdą aktywność fizyczną oczywiście trzeba rozpocząć od rozgrzewki. Ja przed bieganiem zawsze proponuję dwie rozgrzewki, tak? Jedną rozgrzewkę można sobie zrobić w domu lub po wyjściu zaraz z klatki. To jest parę takich statycznych ćwiczeń, żeby rozgrzać staw skokowy, achillesa, łydkę, żeby tutaj się nic nie stało. Później po krótkim przebiegnięciu zrobić rozgrzewkę dynamiczną. Ta rozgrzewka dynamiczna też ma charakter krótkiego odpoczynku po pierwszej zadyszce, która na pewno się zdarzy. W ten sposób najlepiej dogrzewamy nasz organizm.
Super, więc co, zabieramy się do konkretów. My z Michałem trenujemy, patrzymy, co nam Michał pokazuje. No i co? Biegamy, nie? Działamy.
Tak jest. Ok, zacznijmy od zwykłych spięć na palce, tak? Czyli żeby rozgrzać tutaj łydkę, staw skokowy, zrobimy sobie spięcie na palce z przytrzymaniem, wracamy sobie na pięty, rozgrzewamy tutaj piszczelek czy golenie, parę takich dosłownie przejść, tak? To mamy podstawowe ćwiczenie. Przy każdym biegu ten staw skokowy mocno pracuje, Achilles, łydka mocno pracuje. Rozgrzejemy sobie trochę staw kolanowy, czyli zrobimy tutaj jedną nogę do przodu, drugą mamy z tyłu. Nogę z przodu mamy cały czas lekko zgiętą w stawie kolanowym i po prostu sobie schodzimy w dół, wracamy do góry, nie prostując nogi do końca, żeby ten staw kolanowy sobie fajnie tutaj rozgrzał. Wystarczy nam po 5-10 powtórzeń na każdą nogę.
Trochę poskrzypią kolana, niech się naoliwią.
Rozgrzejemy troszeczkę korpus, czyli zrobimy obszerne krążenia tułowia. Najprostsze ćwiczenie, czyli schodzimy sobie w dół, idziemy sobie do góry, wracamy.
Idziemy w drugą. Wystarczy takich 5 powtórzeń na każdą stronę. Dobra, ostatnie ćwiczenie, czyli leczyliśmy partiami od dołu w górę. Rozgrzejemy troszkę tutaj kark, szyję, żeby zwłaszcza dla osób pracujących przed komputerem, żeby się tutaj nic nie pospinało za bardzo. Czyli krążymy do przodu, do tyłu, krótkie ruchy wykonujemy. Po paru powtórzeniach prawo, lewo, czyli całą tutaj szyję, cały kark sobie rozgrzejemy. I dosłownie parę takich ćwiczeń, tych ćwiczeń można dołożyć, natomiast to chodzi o to, żeby nie wyjść od razu z kanapy, tylko parę ćwiczeń wykonać, później sobie potruchtać jakieś pół kilometra i zrobić tą właściwą, dynamiczną rozgrzewkę.
Dobra, to co, Michał, przetruchtajmy sobie te parę metrów, żeby się jeszcze troszkę dogrzać i działamy z częścią główną, nie?
Dokładnie tak, przechodzimy do biegu, spokojnym tempem, dogrzewamy się, ruszamy.
Prowadź, mistrzu.
Dobra, panowie, chwilka pauzy, bo mi trochę tętno skoczyło. Michale, powiedz mi, no bo tak pewnie dużo osób się zastanawia, zanim zacznie biegać, jakie buty do biegania? Czy mogę biegać we wszystkim? Czy potrzebne są jakieś specjalistyczne?
Dla naszego zdrowia zdecydowanie lepiej by było, gdyby te buty miały już jakąś amortyzację, więc nie wychodzimy w trampkach, nie wychodzimy w sandałach, bo to się może nie udać.
A zdarza się, że ktoś przychodzi?
<laughs> Zdarza się, oczywiście, że tak. Na siłowni się zdarza, zdarza się też na ścieżkach biegowych, że widzimy kogoś w sandałach, rzadko, bo rzadko, ale się zdarza.
Są rodyny.
Najlepiej się udać do specjalistycznego sklepu, tam dobiorą odpowiednie obuwie, czy to ma jest na pronację, supinację, czy neutralne po prostu obuwie, ale warto pójść.
Czyli wszystko zależy też od tego, od budowy stopy, tak?
Dokładnie tak, tak jak na treningach spotykacie osoby, którym stopa gdzieś tam ucieka do wewnątrz czy na zewnątrz. Bieganie to później się uwidacznia, więc warto dobrać odpowiednie obuwie.
Są też różne rodzaje buty do różnej wagi, do cięższych zawodników może troszeczkę inna amortyzacja, jak to?
Do różnej wagi czy do różnego specyfikacji treningu, czyli na wybieganie mamy oczywiście buty z większą amortyzacją, do startu w zawodach czy do szybszego treningu mamy buty z zdecydowanie bardziej dynamiczną podeszwą, czyli mniej amortyzacji, ale dzięki temu zyskujemy na szybkości, tak?
Ale tak jak dla nas, amatorów, tak jak z Marcinem wyszliśmy, mamy wygodne adidaski, jakaś tam amortyzacja jest, nie powinno być najgorzej, nie?
Dokładnie tak.
Pamiętajcie, najważniejsze, żeby było wygodnie, bezpiecznie, wy macie się czuć dobrze z tym bieganiem i buty nie mają być ograniczeniem, także na pierwsze treningi wychodzicie, biegacie, tyle. Przechodzimy do dalszej części rozgrzewki. Co mamy robić, Michał?
Zaczniemy sobie tego, od krążeń ramion, później zrobimy parę skipów, później dorwiemy jakieś miejsce do podporu, czyli ławeczkę albo jakieś drzewo i zrobimy wymachy nóg. Na przemian strony krążenia w przód, w lekkim truchcie, to ma być wolny truchcik, krążymy sobie, mamy 10 razy w przód, więc to samo do tyłu wykonujemy, krążymy sobie do tyłu.
To jeszcze ogarniam.
W lekkich podskokach oburącz w przód, no ale sobie tutaj dogrzewamy i to samo do tyłu.
O.
Dobra, mamy krążenia ramion, więc sobie zrobimy parę dosłownie skipów. Rozróżniamy skip A, skip C, czyli zrobimy sobie te najłatwiejsze, żeby sobie tutaj dogrzać. Skip A, czyli kolano unosimy do wysokości kolca biodrowego. Wykonujemy sobie tak, na początku marszo skip, czyli skip, spięcie na palce. Raz jedna, raz druga w tej pozycji.
Dobra, i <laughs> troszkę sobie przyspieszymy tempo, czyli już zrobimy tradycyjny skip A w dynamicznym tempie, sobie skipujemy wolno, przemieszczamy do przodu, a dynamicznie w górę.
No to już jest męczące.
Dobra, łapiemy oddech, parę metrów marszu.
Niech kamerzysta złapie oddech, bo ledwo daje radę.
Teraz zrobimy skip C, czyli uderzamy o pośladki w tej pozycji, a później sobie znajdziemy jakieś miejsce do podporu, nie wiem, ławkę, drzewo, cokolwiek.
No to sobie tam przejdziemy za krzaki gdzieś.
Dobra. Dobra, czyli skip C, uderzamy sobie piętami o pośladki. Dynamiczny ruch. Dobra, i teraz sobie znajdziemy jakiś punkt podporu, może być to ławka, może być drzewo. Wykonam sobie parę wymachów nóg.
Tu idziemy?
Dobra, przechodzimy teraz do rozgrzewki z jakimś podporem. Mamy tak, rozgrzewamy łydkę Achillesa, czyli w podporze. Do przodu zapraszam tutaj do ławki. Tak, zrobimy sobie na zmianę.
Dobrze, Michał, dobrze?
Na zmianę. Raz jedna pięta w dół, raz druga, tak? Czyli dokładamy sobie dwie stopy, raz jedną, raz drugą. Dynamiczną rozgrzewkę.
No, czuję, jak się rozciąga.
O, ja też czuję. A co, Michał, czujesz? <laughs>
Czuję te spojrzenia kamerzysty na moje pośladki.
Powinniśmy czuć łydkę Achillesy, ale różnie to bywa. <laughs> Tak, robimy sobie dwie stopy równocześnie w dół, czyli pięty dociskamy do podłogi, przytrzymujemy 10 sekund i trzymamy.
Michał, Michał.
A Michał się rozmarzył tutaj.
Dobra. Nie ogarniam już.
Dobra, i spięcie, na dwóch spięcie. Dobra, po spięciach pomachamy sobie trochę nogami. Tutaj potrzebujemy punktu podparcia i albo sobie trzymamy partnera za bark, tak jak to w waszym wypadku może być, albo sobie znajdujemy
Tak?
Jak?
jakieś drzewo.
Tak jak w podstawówce, tańce?
Bokiem, bokiem, tak?
Tak? Tak?
<laughs> Bokiem, nogą dalszą od partnera, wymachy nóg, czyli
Uważaj na ławę tam. I wymachę przód tył.
tak, do przodu uginamy kolano, do tyłu się kopiemy, czyli do przodu
Dobre.
uginamy, do tyłu kopiemy.
Jak nie masz partnera, to prosisz po prostu przypadkowych przechodniów o pomoc. Przepraszam, mogę panią wykorzystać do podporu?
Zmieniamy sobie stronę, druga noga to sama. <laughs>
Mogliśmy muzykę taką do tego układu choreograficznego. Ładnie? Dobra. Co, Michale, dalej?
Teraz tak, rozwijamy jeszcze przywodziciela, odwodziciela, czyli tu musimy sobie stanąć przodem do jakiegoś podporu, czyli w ten sposób noga jest prosta, przywodziciel, odwodziciel w ten sposób.
Ja tu zaklepuję.
Staramy się tutaj obszerne ruchy wykonać, żeby dogrzać tutaj wszystkie mięśnie. 10 na nogę, 10 prawa, 10 lewa.
I oczywiście jedna i druga strona.
Mamy 10, zrobimy drugą nogę. Po takiej rozgrzewce złapaliśmy też trochę oddechu, możemy przejść do właściwego treningu.
Dobra, Michale, bo ja już mam trochę dosyć, a taki zwykły szarak to już może być naprawdę wykończony, a tu jeszcze przed nami główna część treningu. Jak ma wyglądać taki pierwszy trening amatora biegacza?
Jest to nasz pierwszy trening, więc zdecydowanie jest to marszobieg. Powinniśmy rozpocząć od marszobiegu. Ja proponuję zawsze krótkie odcinki biegowe, czy to jest minuta marszu i później w zależności jak szybko odpoczniemy. Może być minutę marszu, minutę biegu, może być po minucie biegu wprowadzić troszeczkę dłuższy odcinek marszu, tak żeby nasze tętno, nasz układ krążenia troszeczkę odpoczął i dopiero kolejny odcinek pobiec. Takich odcinków możemy pobiec od tak naprawdę 5 do 10, wszystko w zależności od jakiego poziomu rozpoczynamy, tak?
Dobra, czyli założymy, robię 10 minut takiego 10-minutowy interwał, tak jak powiedziałeś, plus nasza rozgrzewka, czyli cały trening biegowy to będzie pół godzinki, tak?
Dokładnie tak.
Nie więcej.
Pierwszy trening zdecydowanie nam wystarczy. To nie ma być tak, że się zajedziemy na pierwszym treningu i powiemy nigdy więcej.
Dokładnie.
Tylko to ma być tak, że nas zachęci, że o, mieliśmy rezerwę, wyjdziemy na drugi trening, zrobimy więcej.
Dobra, no to nie ma co gadać, chyba musimy zacząć.
Przechodzimy do części głównej, nie?
Odpalaj te swoje stopery
A ja.
Włączamy GPS-y i biegamy.
i biegniemy.
Dobra panowie, wydaje mi się, że na dzisiaj nam wystarczy. Pierwszy trening zaliczyliśmy.
Zdecydowanie.
Jak widać, lekkie zmęczenie się pojawiło. O to chodzi.
A nie niby krótki trening, ale czuć to zmęczenie i pamiętajcie, lepiej zacząć za lekko i powoli sobie to progresować, niż zacząć za mocno, nabawić się jakiejś kontuzji albo zniechęcić i skończyć swoją przygodę biegową. To by było na tyle, kochani. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to oczywiście tam łapki w górę, subskrybujcie, ale jeżeli macie jakieś pytania odnośnie biegania do Michała, do nas, śmiało zadawajcie je w komentarzach. Z chęcią nagramy dla Was kolejny odcinek, może o treningu siłowym w przygotowaniu biegacza. Dawajcie znać, widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki, Michale.
Dzięki wielkie, gratuluję treningu.
Dzięki, Marcinie.
Dziękujemy.
Nie, ty również.
Dałeś radę, super. <laughs> Trzymajcie się.
Yo!
Cześć.